The Superior Spider-Man zeszyt pierwszy. Pierwsze sceny ukazują nową wersję Spidermana, który rusza do walki z nowym wcieleniem Sinister Six. Otto, choć w ciele Parkera działa inaczej niż oryginalny Spider-Man. Jest bardziej brutalny i metodyczny. W trakcie starcia unika charakterystycznego dla Petera beztroskiego podejścia i zamiast tego analizuje ruchy przeciwników i wykorzystuje swoją inteligencję, aby ich pokonać. Wrogowie uciekli, ale nowy Peter wiedział, że wrócą i odpowiednio się przygotował, aby ich pokonać. Wrogowie powrócili, a na sam koniec został bumerang, gdzie Otto w ciele Petera stracił panowanie nad sobą i niemal zabił swojego przeciwnika, chcąc zadać mu ostateczny cios. Wtedy jednak następuje coś nieoczekiwanego. W umyśle Otto pojawia się echo oryginalnego Petera Parkera. Choć Otto przejął jego ciało, okazało się, że duch Petera, czy też świadomość, wciąż istnieje i czuwa nad tym, co robi nowy Superior Spider-Man w jego ciele. Peter, choć niematerialny, a Otto nieświadomy jego obecności, to i tak Peter sprawił, że Otto wstrzymał rękę i zamiast zabić bumeranga, obezwładnia go. Otto zdziwiony zaakceptował ten fakt, a świadomość Petera dodała na koniec, że będzie czuwał cały czas i znajdzie sposób, aby w przyszłości odzyskać swoje ciało. Na dziś to koniec, ale zostawcie suba, aby nie przegapić kolejnego zeszytu.